Cześć kochani, tu Ola. Dzisiaj filmik z drugiej strony kamery, to znaczy ja jestem z drugiej <laughs> strony kamery, bo powiem Wam, że, że co, że na oczach mam tylko, słuchajcie, tusz do rzęs. No może jakoś to wiecie, źle nie wyglądam, ale no ogólnie nie mam podkładu, nie mam nic. Stwierdziłam, że dzisiaj nie maluję tej twarzy, bo i tak w tej maseczce się chodzi, o ja nożem macham, bo będę paczuchę otwierać. Chodzi się w tej maseczce, słuchajcie, i stwierdziłam, że bez sensu się po prostu malować tym podkładem. Tuszem sobie tylko pociągnęłam rzęsy. W ogóle dostałam, słuchajcie, jakieś uczulenia, jeżeli chodzi o powieki. Mam właśnie powieki czerwone, dlatego też nie malowałam tych powiek. Nie wiem, co się stało. Czy dostałam od tego nowego płynu Mixa, co kupiłam w Rossmannie, czy dostałam od cieni, czy dostałam od jakiegoś na przykład płynu, do którym myję też twarz i oczy stopy. No ale nie wiem. Obstawiałabym cienie chyba, że, że uczuliły mnie. No ale nie wiem. No na razie zostawiłam, tak jak mówię, bez makijażu, także widzimy się dzisiaj. Znaczy, no nie widzimy się. Ja Was, wy będziecie widzieć po prostu z tej strony. I dostałam dzisiaj paczuszkę. Ja tutaj wszystkie dane już, wiecie, to zdarłam, zamazałam. Paczuszka jest wygraną yy, od Magdy z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Bardzo, bardzo się zaskoczyłam, bo to jest już druga wygrana w ostatnim czasie. Mąż stwierdził, że muszę to do lotka puścić, skoro mi tak dobrze idzie w tych losowaniach. Także otwieramy sobie paczuszkę. Ta paczka jest taka inna niż takie zwykłe rozdanie, ponieważ to jest, ponieważ to jest wędrująca książka, akcja. Także otworzę, pokażę Wam, co w niej jest. Nie wiem, jak tu się do niej dobrać, żeby coś, wiecie, nie, kurczę, nie uszkodzić paczki, siebie przy okazji. No, bo zapakowana jest, powiem Wam, niesamowicie. Magda się postarała, widzę, o, o to, żeby, wiecie, nic tutaj się nie... Kurczę, się nie mogę dostać. <laughs> Żeby się, wiecie, nic w transporcie nie uszkodziło. No nie wiem, czy ja to tak otworzę. Nie chcę też, wiecie, uszkodzić, nie? Tej paczki. A dobra, tak jakoś może porozrywam.
O, dobra, coś tam puściło. No nie tak łatwo się, widzicie, dostać, jak Magda zapakuje do paczuchy, ale dobrze, dobrze, to wszystko było na pewno po to, żeby, wiecie, nic się z tym nie stało, żeby paczuszka doszła. Dobra, jest. Słuchajcie, jakbym miała ochotę na coś słodkiego, to widzicie, nie muszę lecieć do sklepu, <laughs> bo już widzę. Ło, ale tutaj cudów. Cuda, cuda. Dobra, to po kolei patrzymy, co tutaj mamy. Dam Wam tutaj bardziej w tą stronę. E, czyli tak, tutaj oczywiście, o, karteczka. Tutaj mamy jakieś, e, co to są? Super Fruit Candy. Aha, takie cukiereczki, landryneczki chyba. Tak? Ja takiego nie miałam. A osi, o, proszę bardzo. I mamy tutaj karteczkę. Gratuluję wygranej. Alicja w Krainie Zakupów. Mam nadzieję, że Wy to dobrze widzicie, no bo już jest tak po prostu ciemno, że szok, także szybciutko tutaj rozpakowuję i pokazuję, co tutaj mamy. Dziękuję Ci, Magda, bardzo. I Magda tak, zapakowała tutaj duplo. To są orzechowe jakieś dwa batoniki. Bardzo dobrze. Tutaj mamy jakąś fajną spineczkę. Też się na pewno przyda. Tutaj jeszcze Magda włożyła maseczkę kremową. Firma Be Beauty, to ja sądzę, że to jest biedronkowa. E, maseczka kremowa. Co tutaj jest? Aha, z olejem z nasion konopi i proteinami owsa. Tak wygląda. Tutaj nawet, słuchajcie, dwie aplikacje są. Następnie, o, jakaś taka fajna następna. Co to będzie? Jakaś borówkowa, jagodowa. A tutaj jest z jagodami, z jagodami akai. Do cery dojrzałej. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze trafiłaś. Wymagającej odżywienia. Taka maseczka. Na pewno będę testować. Słuchajcie, ja muszę się brać za testowanie tych maseczek. Tutaj mamy, przypuszczam, że to cień. Mio, firma, nie znam. To jakiś buble gum. Tak, cień do powiek. Akurat powiem Wam, że on to nie jest mój kolor, więc być może na przykład trafi, będę robiła paczkę rozdaniową, więc może trafić dalej do rozdania. No, zobaczymy. Tutaj mamy, o, znowu coś słodkiego, taki batonik, sto procent owoców i orzechów ziaren, zero dodatku cukru, bakalant, także też bardzo fajny batonik. Wow, tutaj jaka słomka, słuchajcie, plastikowa, ona jest plastikowa, tak. Taka proszę, słone, słomeczka, będzie bardzo fajna do jakiegoś napoju.
Tutaj mamy następnie, moi drodzy, lakier do paznokci. Tu jest Pablo Kolor, bo Wy pewnie nie będziecie tego widzieć. Czy tutaj jest jakiś lakier szybko schnący witamina, z witaminami A plus E. Taki kolorek ładny. Mam nadzieję, że to widać wszystko dobrze. E, następnie tutaj mamy znowu coś słodkiego, czyli lizaczek, taki fajny. E, tutaj znowu do ust będzie rzecz. E, tak. Nie wiem, jaka to jest firma, nie znam. Max and More to chyba ta firma, Lip Balm. Taki. Następnie pewnie coś do rąk. E, Lip Skin Nails Shea Butter, o, Wonder Balm. Powiem Wam, że takiego czegoś to nie widziałam, ale te cyferki tam za małe, także nie wiem, co to będzie. Lips to usta, to nie wiem, bo tutaj jest paznokcie i skórki. No, także dobra, doczytam sobie tam, no ja nie wiem, czy Wy to widzicie, bo ja, nie, ja to nie widzę, co tam pisze z tyłu, także ja muszę, jak jest mega światło i y, bardzo, wiecie, się przypatrywać z bliska. Ja tutaj tak mam dalej od kamery, więc ja na pewno tego nie przeczytam, ale jak tam ktoś super w angielskim, mm, to możecie sobie doczytać. A jest tu coś wielofunkcyjny balsam nawilżający. No to może być chyba, że do, do skóry, do ust i do paznokci i skórek. No, to widzicie coś takiego. Ja takiego czegoś w życiu nie miałam. W ogóle z tych produktów, co wyciągam, to znowu nic nie miałam, także taka jestem, wiecie, obeznana. O, i tutaj mamy jeszcze coś fajnego. E, zapachowe pewnie, zaraz powąchamy. Porzeczka. O, jak ładnie pachną. Porzeczkowe. Porzeczkowe. Fajne do zapalania. Cztery? Czy ile tu jest tego? Nie wiem. Nie wiem, nie widzę, ale przypuszczam. A nie, tu jest na boku, dobra. Bo mówię, na, na tutaj nie ma sześć, jest dobra. Sześć takich, czyli bardzo fajne. No i oczywiście, o, tu słuchajcie, dowód, że wygrałam. Zostałam wylosowana i tu jest właśnie całe sedno akcji, czyli to pudełko już odstawię. O, jeszcze zdrapeczki, słuchajcie. E, całe sedno akcji, czyli książka, czyli tą książkę muszę przeczytać w miarę szybko, bo w ciągu dwóch, trzech tygodni muszę paczuszkę odesłać dalej, zrobić losowanie na kanale, ale to Yy, może yy, dogram Wam, bo chcę dokładnie te zasady, więc na razie rozpakowanie paczki. Będzie pierwsza część filmiku i yy, najwyżej zrobimy drugi odcinek po prostu z, z zasadami, yy, co trzeba zrobić, albo jeszcze w tym odcinku, no zobaczę, jak mi to wyjdzie. Czyli taka książka, piękna opowieść o doświadczeniu życia, odkrywaniu miłości. Dobra, no nie jest, wiecie, bardzo gruba. Przeczytamy i zobaczymy, gdzie ta książka już była. Urszula G., Moje życie w Polsce, Justyna, Warszawa da J K Mario, no i Magdalena Gdańsk z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Super, pięć osób już tą książkę miało na swoich kanałach, przeczytało. Yy, a czy tu Urszula G, to nie wiem, czy ma kanał? Nie kojarzę. Justyna Godlak. Dobra, no to słuchajcie, ja będę szósta. Będę się wpisywać, pokażę Wam oczywiście i mm, no i będziemy robić również na moim kanale yy, taką, taki konkurs. Z, oczywiście z tą książką. No i oczywiście to w ogóle wiecie, no yy, tutaj są jeszcze do tego zdrapeczki. Te zdrapeczki, z tego co pamiętam, miały być tak, w kwocie dziesięć złotych i tak są. Dwie zdrapki, yy, krzyżówka X L. Kurczę, to fajnie. To sobie najwyżej zrobimy, wiecie co, w drugim filmiku chyba. Zrobimy to zdrapanie, zrobimy zasady odnośnie tego konkursu. Przeczytam książkę, no muszę zgromadzić też rzeczy dla Was, żebyście widzieli, co będzie w konkursie też dołączone, bo tutaj też jest zasada, żeby po prostu dołączyć zdrapki, zasada, żeby dołączyć jakieś słodycze, właśnie takie, wiecie, różne rzeczy też do wygrania, żeby każdy był zadowolony. I tutaj w tym konkursie, z tego co wiem, też mogą brać tylko osoby, które mają kanał, tak? Tylko to jest takie właśnie nie, nie dla wszystkich. Dobrze, kochani, no to chyba wszystko w tym filmiku powiedziałam, co miałam, paczka rozpakowana, cieszę się bardzo, dotarła, także biorę się za czytanie, gromadzenie rzeczy i będę nagrywała drugi filmik z tematyką konkursu. Dziękuję za wysłuchanie, do zobaczenia, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, pa pa!